Dziś przychodzę z tematem metody pracy z traumą. Podzielę się metodami, które pomogły mi i jest mnóstwo. Nie z każdym wszystko zarezonuje. U mnie było to tak, że na różnych etapach życia rezonowały inne metody. Yy, najdroższą mi metodą i która przyniosła mi najwięcej ulgi, to praca z wewnętrznym dzieckiem. Tutaj też tych metod jest bardzo dużo. U mnie to było w hipnoterapii, w hipnozie, czyli w głębokiej medytacji, praca z podświadomością, wchodzenie w trudne sytuacje z dzieciństwa, w trudne doświadczenie, utulanie emocji wewnętrznego dziecka. Dla mnie sprawdziło się to najlepiej. Jest też pisanie listów do wewnętrznego dziecka. Można samemu siadać w medytacji wewnę- z wewnętrznym dzieckiem, rozmawiać, wizualizować. Także kto co czuje. Drugą metodą to był taniec pięć rytmów. Taniec intuicyjny, spontaniczny, taniec z emocjami, bo nasze emocje zapisane są w naszym ciele. I było to tak naprawdę dawanie emocji w ruch, czyli wyrzucanie z siebie złości, lęku, konfrontowanie się ze wstydem, ze smutkiem w ruchu, żeby pozwolić jakby przepłynąć emocjom przez ciało w ruchu. Kolejną metodą, która mi pomogła, to technika uwalniania Hawkinsa, czyli otwieramy się na odczuwanie, rozmrażamy ciało i pozwalamy sobie czuć wszystkie emocje w ciągu dnia, bo cały czas te emocje w nas są, bo my jesteśmy istotami energetycznymi. Metoda T R E, wytrząsanie traumy z ciała. Metoda Lowena, tu też ciało. Dla mnie lepsza Lowena niż T R E, bo mocniejsza. Pisanie listów do rodziców, do ludzi, których uważałam, że mnie skrzywdzili. Oczywiście to jest tylko moja perspektywa. I konfrontowanie się w listach z emocjami. To, co mówiłam wcześniej o medytacji, wizualizacja trudnych doświadczeń, pozwalanie sobie czuć trudnych emocji, utulanie siebie w tym. I to byłyby chyba takie najważniejsze metody, które mi pomogły. Jeżeli komuś to pomoże, to cudownie. Dzięki. Pa.